Witam Was serdecznie. Tutaj znowu Rogu z tej strony, no i kontynuujemy sobie grę Star Wars Fallen Order. Już porozkminiałem pewne sprawy tutaj. Jestem w tym momencie tutaj Calem. I muszę tutaj chyba teraz wbiec. O! Udało się. Tutaj odkryłem nowe przejście. Tutaj będę musiał teraz coś rozkminić. Aha, widzicie. Tu mam linę. Aha, i to mam przeskoczyć. No dobra, uwaga. I teraz trzeba rozbujać. I teraz tutaj przejść. O, dobra. I tutaj mieliśmy dojść.
Ktoś to celowo zniszczył. Wciąż czuję tę nienawiść.
Pozostałości starożytnych artefaktów, które z jakiegoś powodu zostały celowo zniszczone. Chyba tyle. Chyba mam teraz wrócić już. Bo nic więcej się tu nie da uzyskać już. Niestety. No dobra. Padłem, ale to nic. O, i tutaj teraz możemy sobie rozbudować umiejętność kolejną. Drzewko umiejętności. Może sobie teraz pójdziemy w... Może tutaj. Zwiększę maksymalną moc Cala. O. Będziemy mieć znacznie więcej mocy. Super. Dobra. No i co teraz? Co dalej? Co dalej, Kalu? Co tu robić?
A widzicie, jak coś czułem, że to też będzie przejście. Dzięki używaniu mocy. Super jest ta umiejętność. Zresztą jak to Jedi, nie? A i to trzeba tam podsunąć. Przesuniemy to troszkę. O, dobra, chyba wystarczy. I tutaj coś będzie dla nas. Wyczuj echo.
Strażnik został dawno zniszczony.
Tutaj sobie przeczytamy. Potężny strzegący grobowca strażny robot Zeffo, który uległ zniszczeniu dawno temu. Dobra, i tutaj otwieramy. Ciekawe, co BD-1 nam znajdzie.
A, no dobrze. Znalazłeś coś, BD-1?
Zdobyto nowy materiał na miecz świetlny. Sylwiańskie żelazo. Świetnie. Aha, to się chyba nie da nic porozwalać. I to nie chyba mamy tutaj przejść po prostu. No niech tak będzie. Coś tutaj na nas będzie przyszykowane. Aha, trzeba skoczyć i tam dalej. Okej, uwaga. Oj. O, o, oj. Wyjdzie mi w końcu? O, jest. Nie. Jeszcze nie. Hop. Jest. I co tutaj teraz? O co tu chodzi? Aha, dobra, chyba tam o.
Kurde. Ja się zabrałem za tego gościa. Za to trzeba jeszcze raz. Jak to szliśmy? Tutaj. No wiem, czemu nie można zejść pod to jakoś? Powinno się dać też, nie? Dobra, ale na razie tam, gdzie byliśmy wcześniej. Chodźmy. Się nie da już chyba nic uzyskać. Idziemy dalej sobie naszym kalem. Dalej. No to może tam można gdzieś tam iść. Sprawdźmy to jeszcze. Ale nie, to nie ma już nic. Nie ma sensu tam przemieszczać. Spróbujmy tam dopchać. Może nam to coś da. A może nie. Moment. Nie, to tutaj się... To nic tutaj nie da. Trzeba po prostu tutaj przejść. Okej.
Nie, to jest bez sensu. Tak się go nie da pokonać. Źle to robię. No, spróbuję jeszcze raz, ale tym razem już chyba już wiem. Muszę po prostu robić uniki. Tak to się niego nie będzie dało inaczej pokonać tego gościa. Ja już takich gości pokonywałem w różnych grach, ale to nie jest takie proste. To zazwyczaj tacy jakby bosi. Troszkę mniejszej rangi. Kurczę. Aż było tak blisko, widzieliście? No ale już mam sposób, więc powinno już się zaraz udać. Już było naprawdę blisko pokonania go. Nie przejmujemy się tym, że giniemy, bo to jest tylko gra. A chcę go w końcu pokonać. Jak to się mówi, w grach trzeba być walecznym też. Dobra, idźmy dalej. Dawaj. Dawaj, Kalu. Dawaj. Biegnij przed siebie. Z BD-1. Mamy tu przejście znowuż.
Jest. Udało się. Tym razem się udało. Brawo. Tu się nie da nic uzyskać. Tam coś jest, tylko jak to? Da się to pociachać jakoś? Jakby można to... Myślałem, że to by rozwaliło, ale też się nie da. Dobra, to tam może. Idziemy. Dobra, to się po prostu wróciłem. Chyba nic więcej się tam nie da uzyskać. Z tego co się zorientowałem. No ale to nic. Nie przejmujemy się tym kompletnie. Aha, tutaj skręcałem tam. A to jest tutaj to przejście dalej. To gdzie tutaj byłem przed chwilą, czyli to nie ma znaczenia. Po prostu skryłem nowe przejście, ale prowadzące do tego samego, także nic nie zmieniające chyba dla mojej jakby rozgrywki. Więc w tamtej części świątyni to już wszystko. Teraz trzeba rozkminiać kolejne te części tutaj. A tutaj pamiętam, że to rozwaliłem już. A tutaj? Co tutaj jest? Tutaj nie ma chyba nic. A jednak coś jest. A. Tylko tam się nie da przejść, dobra.
Pomożesz? Było za blisko.
Jeszcze jest jeden ten dziad. Ale się tym nie przejmujemy. Rozwalimy go. Już tamtego rozwaliliśmy, to jest. Brawo. Dobra, sprawdziłem sobie jeszcze tam, co jest. Byłem tam, ale może da się jeszcze tutaj coś. O, zobaczcie, tu jest jeszcze jakieś przejście. Ale chyba też nic nie. A nie, jest tutaj coś. Zobaczmy jeszcze to.
BD-1? Tylko się upewniam, że jesteś.
Zobaczymy, czy tam coś jest. O, zobaczcie. Odkryliśmy coś nowego. Coś. Aha, czyli to tylko po prostu takie wyjście na górę. Nic znaczącego. W takim razie, co ja tutaj mam robić? Może to już to mam jakby wyjść, opuścić to miejsce. Skoro już wszystko zrobiłem raczej. A tu jeszcze. Zobaczcie. Tu nie byliśmy. Skoro nie pociachane. O, jest tam.
Pomóż mi, BD-1. Było za blisko.
Chyba, że... Nie, no to nic nie daje już chyba. To nie ma znaczenia. Okej, dobra.
Dobra, idziemy tutaj wyżej. Jedziemy dalej, Kal. Dawaj. A, bez sensu. Tam po prostu trzeba przebiec po tej ściance. O, jest, dobra. Dobra, pokonałem dziadów. Ja nie lubię tych stworków. O kurde. Dobra. Znowu. O! O! Dobra. Dawaj. I teraz tam. A, to już tu byłem. Ech, czemu tam się nie da dostać?
To jest irytujące. Czemu tam się nie jakby... No ale trudno. Dobra, muszę rozkminić, słuchajcie, no poza grą, jak stąd wyjść teraz? Serio, bo nie wiem. Nie mam pomysłu. Jak stąd się wydostać kompletnie. Wszedłem do tej świątyni jakby i teraz nie wiem do tego... No wiecie, do tego jakby grobowca. I teraz nie wiem, jak stąd się wydostać. No przydałoby się, nie? Także słuchajcie, w tym odcinku to chyba tyle. Był z wami Rogu. No i jak się tylko dowiem i uporam się, jak wydostać się stąd w końcu naszym Kalem i BD-1, to się szykujcie na kolejny odcinek. Także do następnego. Hej!